H6, to jest tak.
Czuję to.
Dobra, stary, na Cranberry, czyli na S. W kierunku S. I tu jest miasto, widzisz? I musisz przyspieszyć opad. Musisz po raz pierwszy przyspieszyć opad, wiesz?
Przyspieszam opad, a na co spadamy?
Padamy na lewą część miasta, gdzie są domki. Są 3 kwadraty z domkami jednorodzinnymi.
No.
Lewa część, lewa górna część. No to ja tam lecę.
Są, patrz, ty chyba musisz przyspieszyć spadanie, bo ci wyprzedzam właśnie.
No nie możesz.
Mogę. Shiftem, stary, patrz, już.
No kurde, a ty na lewo, prawo jeździsz.
Wziąłem cię.
Dawaj do tego pierwszego kwadrata. No dobra.
Stary.
To ja już jestem tutaj.
Ty, czemu tu jest pootwierane?
Czasami jest tak już, a nikogo jeszcze nie było w tym. Dobra, pistolet jest, to mogę już strzelać.
Ja już też mogę strzelać, stary.
Czy ty czujesz się jak zabójca prawdziwy?
Nie, wiesz co, ja bardziej właśnie bym się wolał zaprzyjaźnić z ludźmi. Bardziej tak.
Tak? I sobie pogadać?
Tak.
Ale to nie jest arma, wiesz.
Miałem w armii, tylko są takie fajne sytuacje przyjazne. Dobra, gdzie mam iść? Który domek ty sprawdziłeś?
Słuchaj, ja byłem w białym domku małym, teraz idę z takim z parasolką, idę teraz taki domek.
Ty, no nie przejdę tu, fuck.
Kremowy siding. I mam broń. I mam broni dużo tutaj i kurde, i mam nadzieję, że ty też masz.
Nie, zamknąłem, za drzwiami się zamknąłem przypadkiem. Kremowy domek z parasolką. Ja w takim żółtym, żółta parasolka była.
No. No żółta, żółta, no.
To ja już tam byłem przecież.
No i tu zostawiłeś broń, kurde, plecak,
No to nie wiem, nic tu nie było.
czegoś ty nie zostawił, stary.
Dobra, ja idę na drugą stronę ulicy, bo tu kurde nic już nie.
No nie, no to razem idziemy, no nie możemy tak biegać.
No chodź przez ulicę.
To idę.
Na S, nie?
No widzę cię, no. Witam wszystkich gorąco. Co tam u was słychać? Czy u was dzisiaj jest fajna pogoda?
No tu nic nie ma znów. Ten dom pusty, chyba go ktoś zlutował, wiesz?
Czy ktoś idzie jak ja na grilla dzisiaj, powiedzcie mi.
Ale powiedz mi, Bonkol, czy ty robisz tak, że kupujesz mięso, peklujesz je wcześniej 3 dni, się jarasz, przygotowujesz, a nie lepiej wziąć, stary, z Biedronki takie, co im się zepsuło i postanowili, że je nasmarują papryką i że będzie spoko?
Tak, samemu robię, tak, bo to jest najlepsze. No jakbym chciał mieć takie myślenie jak ty, to pewnie by mi to pomogło w tym. Pewnie jakbym jadł takie mięso, to pewnie też bym tak dziwnie jakoś funkcjonował. So, nie wie, uważasz, że
Jak ja? Dziwnie?
jak to się mówi, że co jesz, jesteś tym, czym jesz. Co jesz, tak?
Tak, czyli...
Czyli byłbym zepsutym mięsem.
No, a jakbyś na przykład zjadł złoto, nie chcę pompki, ale jakbyś złoto zjadł, to czy byś był złotym bąkolem?
Ej, tu pompa była. Chcesz pompkę? Jakbym zjadł złoto, to myślę, że twoja kubka by była na wagę złota.
O, to by było coś. Kubka na wagę złota.
Nie no, ja sobie robię, wiesz, jakieś... Najbardziej to ja lubię na przykład kurczaka albo karkówkę sobie zrobić, szaszłyczki, burgery z takiego mięsa, kurde, wołowego sobie kupić fajnie, zmielić to mięso w domu i sobie burgery. Tylko że czasami jest tak, że ktoś ci mówi, ej, za 10 minut jedziemy, wskakuj i jedziemy na grill.
A ty przecież mówisz, że się nie da zapeklować mojej kurde tej.
No, ale ja mówię, słuchajcie, ale ja nie jadę, bo ja nie mam zapeklowanego, kury nie mam, nie?
No.
No ale no to wtedy po prostu nie zdążysz i no sobie kupujesz już, tak jak ty mówisz, jakieś zielone.
Możesz trochę ściszyć Bonkola, bo jest głośniejszy niż ty? Nie, nie mogę, bo tak zawsze jest Bonkol.
Nie możesz, tak jest zawsze.
To jest gość i...
Ja będę ciszej mówił, no.
Weź tam go ciszej mu.
Słuchajcie, ja nie będę się uciszał.
Normalnie jesteś.
Ja nie będę się uciszał, bo ten...
O, to jest ładnie.
Bo moja mama też musi mnie słyszeć w drugim pokoju, czy ja nie przeklinam czasem, nie?
Żeby wiedziała, że żyjesz.
No właśnie, bo jakbym z tobą gadał, to by oznaczało, że jakieś machloje robimy, nie? Tak po cichu jakbym gadał.
Dobra. Mhm. Mogłaby pomyśleć, że się podrywamy, wiesz.
Tutaj masz armor, chodź tutaj. Tutaj masz armor, bierz go, kurczę.
Mhm.
Jeszcze by mówiła...
Mam apteczkę jeszcze. A powiedz mi, Bonkol, co by twoja mama powiedziała, gdybyś ty przyprowadził chłopaka swojego do domu?
Nie no przedstawiłbym, to jest Janek Sou Shibo.
<laughs> Ale ja bym ci nie chciał, to jakiś inny by musiał być.
Ha, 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 porobiłem troszkę, co? Ujawniłem.
No, nic nie ma.
Chodź, idziemy.
Ty, tam jeszcze coś dymi.
No to idziemy, jak się tam dymi, to tam się coś się dym, coś się kmini.
Coś się kmini. Coś się dymi, coś się kmini.
<laughs> Dokładnie.
Jest takie przysłowie, nie? Starożytne.
Patrz, apteczka, weź sobie.
Ja już mam dwie, ale mogę wziąć jeszcze jedną.
A czy ty masz duży plecak? A ty masz mały plecak, to ja ci zrzucę. Trzymaj.
Ale ty mam tan military przecież.
Trzymaj, no nie masz, patrz, tutaj masz.
Mam, bo założyłem.
A już, no teraz założyłeś.
Tylko chciałeś podnieść, a mi dać jakiś biedny plecak, co? Bonkol, ty myślisz, że ja będę po tobie zbierał twój sprzęt?
No. Szaszłyki są dobre. A wiecie, co jest świetne? Coś, co nie jest, coś, co jest bardzo niedobre, znaczy niezdrowe, a jest świetne właśnie z grilla. Polecam wszystkim bekon albo boczek taki peklowany.
Sadło. Peklo.
Czasami nawet w marketach można dobre kupić, ale kupcie sobie plastry boczku, zamarynujcie, one się super wytapiają, bo na patelni to ten tłuszcz cały jesz dalej, nie? No to tam słabo.
Dobra, idziesz, idziesz.
No, idę, idę, patrz!
Przeładuj broń, bo masz jedną kulę. No właśnie czekałem na to, aż mi w końcu ktoś doradzi poprawnie. Ja tylko...
Wchodzimy. Ej, uwaga, ja wchodzę i ja co ja mam powiedzieć teraz, jak wchodzę?
Ja mówię tak. Knock, knock, knock.
A ja, nie ma wejścia!
Fuck, to ty.
Ej, a tu jest fortepian, pianino. Czy ty potrafisz odróżniać fortepian od pianina? Chodź.
No tak.
No to chodź powiedz, co to jest.
Pianino to jest takie, kurde,
Powiedz mi, co to jest.
Gdzie to jest?
Bo ja wiem, co to jest. Tu jestem, tu.
Ale gdzie?
Co to jest, kurde? To jest pianino, tak?
No to jest pianino chyba.
No dokładnie.
Bo fortepian ma taki dupkę, ma taką.
To Chopin grał na fortepianie, na dupce grał, nie?
No, na dupce. Dobra, gdzie idziemy teraz?
Wychodzimy i idziemy, już jest teraz safe zone pokazany. H7, czyli musimy kierować się na N. No to wychodzimy i biegniemy na N.
No fuck, utknąłem stary w budynku. Muszę przejść przez cały.
Pamiętajcie, takie granie uczy przede wszystkim. Nauczyliśmy was, że fortepian to nie pianino.
Ja dzisiaj angielskiego tu uczyłem.
Tak? A ja chciałem w ogóle angielskiego, ja chciałem zrobić lekcję angielskiego, poznajemy słówka i no ale...
Na N, tak? Gdzie ty jesteś, Bąkol, bo cię zgubiłem?
No stary, ja wyszedłem i idę teraz w kierunku N.
No ja ulicą idę.
No widzę cię, dobra, jestem.
Ja cię nie widzę.
Ja czuję, że to jest nasza gra, że my ją wygramy. Wiesz?
No nie wiem, ja tak nie czuję.
Takie rzeczy się czuje od razu, to się od razu czuje, to się od razu wie.
Mam wejść tu przez ten? Gdzie tu są skarby jakieś?
Nie, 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 chodź skarby. Czy ty jesteś łowcą skarbów?
Wooden body armor to nie.
A jakby jakaś kobieta, taka twoja dziewczyna powiedziała, a na przykład, ej, dlaczego tutaj przecież, dlaczego tu idziesz?
No.
Tu, a ty mówisz, idę tu po skarby. Zamiast powiedzieć, wiesz, że ty jesteś moim skarbem i czy coś, że już nie potrzebuję.
No, tak by było. Ale ty tu przeszukujesz TT, bo ja nie wiem, czy mam kogoś strzelać, czy nie.
A ty to, no ja jestem. No ja jestem, przeszukuję tutaj jestem.
Mam nadzieję, że to twoje kroki słyszę.
No moje.
No to ja bym powiedział, że...
Że już jeden skarb znalazłem, nie potrzebuję innych, tak? Tak powinieneś powiedzieć.
Nie, bym powiedział, że idę tylko zobaczyć te skarby, żeby móc je porównać z moim skarbem, że jest najlepszy.
Żeby wiedzieć, jak ten skarb, którego mam, to już jest taki dobry, tak?
Tak, tak bym powiedział.
Jak wszystkie inne skarby są takie słabiutkałkę. Dobra, no to spoko, idziemy.
Stary. Tak bym powiedział. Ja nie wiem, czy ona by na to poszła, ale wydaje mi się, że tak.
Myślę, że gdyby na to poszła, nie? To jesteście siebie warci, a jakby nie poszła, to znaczy, że musisz inną znaleźć i
Tak by mogło być właśnie. Tak właśnie z dziewczynami postępuje się. Stary, to kosz się śmieci i spali.
<laughs> Śmieci!
Śmieci się palą.
Moi drodzy, ja już to muszą być memy jakieś po tym, kurde, na leszczykach.
Kosz się śmieci.
Ktoś się śmieci.
Ty patrz, Bąkol.
No pokaż mi to.
A czy masz na przykład, ty masz swoją grupę Bąki Bąkola albo na przykład coś takiego?
Nie, ale mocarze zrobię, bo Bąkola. Będziemy mocarze.
<laughs> No nie wiem.
I że nie.
Nie wiem, czy tacy mocarze.
A powiedz, jakie są zalety bycia leszczem, powiedz mi?
Ty mówisz, że tu nic nie ma, stary. Ja wlazłem tutaj do góry. Znaczy wlazłem tu, gdzie ciebie nie ma.
No ja jestem w ostatnim domku tego miasta i za chwilę wychodzimy, wiesz, bo już zaraz 11 i teraz czekam tu na ciebie, mój drogi kolego. Jeśli cię tu nie zobaczę, to uciekam na drzewo. Gdzie ty jesteś, Sou, mój kolego Janeczku?
Nie ma mnie tu w Bąkolu.
Jesteś tutaj? W tym może domeczku? Oj, gościu strzela!
Gdzie? Biegnę, biegnę, biegnę. Słyszę.
Zabił mnie.
Bąkolu, gdzie on był? Gdzie to było?
Matko, no bo są...
Ulica? Nie ulica?
Jest domek biały na końcu miasta, jest teraz za płotem, nie za płotem, tak, za płotem z cegły i krwawi bardzo.
Mów. Jest tutaj.
Dupnij mu. Dobrzeż mówię.
Leż, kurde śmieciu ty, co mi Bąkola mojego kolegę zabiłeś.
Have fun with all my bullets. I think I have 700.
A co on ci tam powiedział?
Czemu, skąd on mówi, że ma 700 tych? No dobra, ale ja to ci nie mam co zbierać. Czekaj, idę na...
No to lecimy i zrobimy ten.
Czekaj, czekaj, idę na środek tego. On ma... Skąd on ma tyle naboi? Dobra, idę na tego. Idę na środek miasta i kurde wołam ich. Gdzie są przeciwnicy? Daj mi jeszcze 2 minuty, okej, Bąkol? Jak nikt mnie nie zaatakuje, to ginę.
No dobra. No dobra. To ja już robię ekipę za ten czas.
To rób już ekipę. Chyba tu nikogo nie ma.
Kurde.
Czy my jesteśmy naprawdę tak daleko poza tym miastem?
No.
Dobra, moi drodzy, musimy popełnić samobójstwo. Jak to się robi? Tak. Coś rzuciłem, granat. Czy mogę się podpalić po prostu?
Możesz się podpalić.
A miałem koktajl Mołotowa, o miałem. O to.
No ale widzisz, killer mamy zagrać, ale to wszyscy na TeamSpeaku muszą być, to nie.
Dobra. Spłonąłem, Bąkol.
Super.
Dobra. To następna gra.
Dodawaj, próbujemy.
No.